Kolejny punkt: rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji o uroczyste uczczenie setnej rocznicy Konstytucji Marcowej. Projekt uchwały przedstawi pani Urszula Pękacz, przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Bardzo proszę.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji przedkładam Państwu projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji o uroczyste uczczenie setnej rocznicy Konstytucji Marcowej. W treści projektu niniejszej uchwały paragraf pierwszy brzmi: uwzględnia się petycję o uroczyste uczczenie setnej rocznicy Konstytucji Marcowej. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej Koła i paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnieniem dla takiego projektu uchwały jest fakt, że w dniu 2 listopada wpłynęła właśnie do naszej Rady petycja, którą Rada przekazała komisji. Zgodnie z artykułem 2 ustawy z 11 lipca 2014 roku o petycjach, petycja może być złożona przez osobę fizyczną, osobę prawną, jednostkę organizacyjną nie będącą osobą prawną lub grupę tych podmiotów, zwaną dalej podmiotem wnoszącym petycję, do organu władzy właśnie publicznej, a także do organizacji lub instytucji społecznej w związku z wykonywanymi przez nią zadaniami zleconymi z zakresu administracji publicznej. Złożona w interesie publicznym podmiotu wnoszącego petycję, podmiotu trzeciego za jego zgodą. Przedmiotem petycji może być żądanie w szczególności zmiany przepisów prawa, podjęcia rozstrzygnięcia lub innego działania w sprawie dotyczącej podmiotu wnoszącego petycję, życia zbiorowego lub wartości wymagających szczególnej ochrony w imię dobra wspólnego, mieszczących się w zakresie zadań i kompetencji adresata petycji. W dniu 16 marca 2021 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej podjął uchwałę w sprawie upamiętnienia setnej rocznicy Konstytucji Marcowej, składając tym samym hołd jej twórcom. Uchwalona 17 marca 1921 roku ustawa zasadnicza, popularnie zwana Konstytucją Marcową, stanowi do dziś trwały element polskiego ładu ustrojowego. Zawarto w niej wiele różnych uwarunkowań oraz inspiracji dotyczących rodzimych rozwiązań ustrojowych, które wynikały z polskiej specyfiki. Twórcy Konstytucji Marcowej, mając na uwadze interes państwa i przyszłość niepodległej Rzeczypospolitej, potrafili wznieść się ponad swoje partykularne interesy i preferencje polityczne. Dzięki tej ustawie zasadniczej po 123 latach funkcjonowania w narzuconych przez obce państwa autokratycznych rozwiązań ustrojowych obywatele polscy mogli w pełni korzystać z możliwości dostarczanych przez demokratyczne struktury i mechanizmy polityczne. Konstytucję marcową uchwalił Sejm Ustawodawczy, jednoizbowy organ parlamentarny wybrany dla uchwalenia właśnie konstytucji, zwany również ten Sejm Konstytuanta II Rzeczypospolitej. Pierwsze posiedzenie odbyło się 10 lutego 1919 roku, zaś ostatnie 27 listopada 1922 roku. Konstytucja uchwalona w 1921 roku weszła w życie w momencie wyboru prezydenta Stanisława Wojciechowskiego w grudniu 1922 roku, mimo uchwalenia konstytucji ustawą 17 marca 1921 roku. Wiele jej postanowień weszło w życie dopiero po wyborach do parlamentu w 1922 roku i wyborze i powołaniu na urząd właśnie drugiego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, profesora Stanisława Wojciechowskiego. Profesor Stanisław Wojciechowski wcześniej jako minister właśnie spraw wewnętrznych w rządzie Ignacego Jana Paderewskiego brał czynny udział w przygotowaniu projektu Konstytucji Marcowej. Zajmował się głównie samorządem terytorialnym i jego uruchomieniem. Często zastępował premiera Paderewskiego, a nawet przejmował część obowiązków od Józefa Piłsudskiego, który wiele czasu spędzał na linii frontu. Odzyskanie przez Polskę niepodległości po 123 latach zaborów stwarzało konieczność określenia ustroju odrodzonego państwa polskiego i zasad jego funkcjonowania. Władza zwierzchnia została przyznana narodowi, rozumianemu jako ogół obywateli. Konstytucja bazowała również na koncepcji trójpodziału władzy. Konstytucja została uchwalona przez aklamację. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miejskiej opiniuje Radzie Miejskiej Koła uwzględnienie petycji o uroczyste uczczenie setnej rocznicy Konstytucji Marcowej.
Mając na uwadze powyższe, podjęcie uchwały jest zasadne. Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, to jestem do dyspozycji.
Dziękuję Pani Przewodniczącej za przedstawienie projektu uchwały. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę osób chętnych. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji o uroczyste uczczenie setnej rocznicy Konstytucji Marcowej? Proszę oddać głos. Dziękuję. Zamykam głosowanie. Głosowało 19 radnych, 19 osób za. Uchwała została podjęta i nosi numer 59 na 600 na 2022.